Witam Was w pierwszym odcinku nowej serii tajemnic i ciekawostek z Need for Speed Most Wanteda. Zanim zaczniemy odcinek, to kilka informacji. Po pierwsze, jaka nowa seria? Przecież od sześciu lat masz serię tajemnic i ciekawostek z Need for Speed Most Wanteda. I to prawda, mam taką serię, ale postanowiłem ją zresetować. Wszystko spowodowane jest tym, że wiele odcinków tej serii mi się niezbyt podoba po czasie. Dlatego są one aktualnie na statusie prywatnym. W związku z tym zrobienie jubileuszowego dziesiątego odcinka, w momencie kiedy cztery z nich są na statusie prywatnym, nie ma żadnego sensu. Stare odcinki serii pozostaną na swoim miejscu, a jeden z uprywatnionych odcinków przejdzie na status niepubliczny i będzie dostępny w playliście z odcinkami ze starej serii. Mowa tu o ósmym odcinku Tajemnic i Ciekawostek. Sam odcinek uważam, że wyszedł nawet spoko, ale skupiał się na temacie nieskończonego tuningu, a to zagadnienie chcę omówić w oddzielnym materiale, dlatego odcinek będzie niepubliczny. Jak chcecie go obejrzeć, to zapraszam do playlisty ze starą serią Tajemnic i Ciekawostek. Nowa seria w porównaniu do innych odcinków będzie bardziej nawiązywała do starego YouTube'a. Nie zabraknie więc żartów o Biedronce, ale urwał i żartów o twojej starej. W dzisiejszym odcinku pokażę kilka ciekawostek, które znalazły się w prywatnych odcinkach Tajemnic i Ciekawostek. Ale spokojnie, to nie będą jedyne ciekawostki, jakie pokażę, bo mam też ciekawostki, których nigdy jeszcze na kanale nie pokazałem. Skoro formalności mamy już z głowy, możemy rozpocząć odcinek, który poprowadzi Tomasz Spidowski. Siema, jestem Tomasz Spidowski, ale koledzy mówią na mnie Tomasz Problem. Jako że jestem poszukiwany przez policję, nie pokażę wam swojej twarzy, więc będę stał do was tyłem, hehe. To zaszczyt być zaproszony przez Robina do prowadzenia tego zajebistego programu, w której odkryjemy tajemnicę kamieni portu, to znaczy Rockportu. Dzisiaj w ogóle promocja w Tesco na masło sześć groszy taniej na tonie, a to jest zajebista oferta, bo normalnie kosztuje pięćdziesiąt marek estońskich. Nie mówcie tylko mojemu staremu, bo od razu będzie chciał, żebym po to pojechał. Dobra, zamknij mordę, nikogo to nie obchodzi. Spierdalaj, to mój program. No dobra, ale w sumie Robin ma rację. Przejdźmy do pierwszej ciekawostki. Pierwsza ciekawostka będzie dotyczyła trybu dla dwóch graczy, ale tym razem nie w wersji na P C, jak było to poruszane w drugim odcinku ciekawostek z różnych części Need for Speeda. Jak wiecie albo nie wiecie, wersje konsolowe Most Wanteda mają tryb podzielonego ekranu dla dwóch graczy. W skrócie możemy podpiąć drugiego pada i ścigać się z naszym kolegą. Koncept całkiem prosty. Kolejną świetną funkcją tego trybu jest fakt, że gracz pierwszy i gracz drugi mogą brać auta z innych profilów. Przykładowo, mamy profil Robin, który wczytał gracz pierwszy rozpoczynający wyścig. Potem gracz drugi może wczytać sobie albo profil Robin, albo profil Aga z zupełnie innymi samochodami.
Wygląda to tak w wersjach na PlayStation dwa, Nintendo GameCube oraz na oryginalnego Xboxa. Jednak wyjątkiem od tej reguły jest wersja zarezerwowana tylko dla bananowych dzieciaków, czyli wersja na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. To nie są tanie rzeczy, wersja ta nie posiada bowiem tej opcji. Jedyne co możemy wybrać, to profil, z którego obaj gracze będą wybierać samochody, ale nie może być tak, że gracze będą wybierali samochody z innych profili. Hańba. Co ciekawe, komunikat, który wyświetla się przy zatwierdzeniu, który gracz jest graczem pierwszym, jest błędny. Mówi on o tym, że kto pierwszy kliknie przycisk start, ten będzie graczem drugim. W rzeczywistości jest w zupełności na odwrót. Komunikat ten w wersji na PlayStation dwa i inne konsole wygląda oczywiście inaczej. I ten jest już w zupełności poprawny. Jako bonus macie również, jak wygląda to w polskiej wersji językowej na PlayStation dwa. Z tej ciekawostki byłoby na tyle. Pora więc przejść dalej. Kolejna ciekawostka również związana będzie z wersjami konsolowymi, ale tym razem nie chodzi mi tutaj o tryb dla dwóch graczy. W naszej kryjówce znajduje się cały spis kierowców z czarnej listy. Najlepiej jest go zobaczyć, kiedy oglądamy nasz samochód w trybie prezentacji. I o ile w wersji P C-owej, w wersji na GameCube'a, Xboxa trzysta sześćdziesiąt czy oryginalnego Xboxa jest wszystko normalnie, tak wersja na PlayStation dwa ma spis kierowców z czarnej listy z wersji beta gry. Możemy stąd się dowiedzieć, że Sony miał nazywać się Pitposs, Taz miał jeździć najprawdopodobniej bolidem młodzieży wiejskiej, E czterdzieści sześć, Vic miał jeździć Audi, a chyba najciekawszym dla mnie jest to, że Baron miał jeździć nie Porsche Caymanem S, a Porsche Cayennem. W sumie to Porsche Cayenne, jeśli mam być szczery, niezbyt mi pasuje do Need for Speed Most Wanteda. Możemy również zobaczyć, że J V miał jeździć Carrerą G T. Bardzo ciekawa rzecz, a jeszcze bardziej ciekawe jest to, że występuje to tylko w wersji na PlayStation dwa. A teraz opowiemy sobie.
Nie tak prędko, mały szczylu.
Dariusz, ty nawet nie jesteś moim starym.
Jak ty się do ojca odzywasz, gówniarzu? Widziałem reklamę Tesco, że masło w promocji sześć groszy taniej na tonie. Ty wiesz, jakie to są pieniądze?
Ja pierdolę, znowu się zaczyna.
Bierz kluczyki od punta matki i jedź na zakupy.
Tym kurwa starym złomem?
Ty jesteś złomem. To dobry samochód jest. Dołożyłem turbo i zapierdala lepiej niż niejedno Ferrari.
Chyba twoja stara.
Niebo twoja.
No dobra, niech ci będzie, ale jak znowu koło odpadnie na środku drogi, to nie ręczę za siebie i wypierdalam to gówno na złomowisko.
Jedź i pamiętaj. Niech cię ręka świerzbi od przełączania na benzynę. Ja zaraz idę do roboty.
Dobra, dawaj tego bolida i jedziemy. Tego starego to już całkowicie popierdoliło. Przecież to masło do tego się nawet nie zmieści. Dobra, wsiadamy i jedziemy. Faktycznie jakoś lepiej idzie. Po przemalowaniu na czerwono to i nawet punto szybszy.
O, matka tu zostawiła jakąś kasetę, pora zapuścić sobie jakąś muzyczkę.
Jag känner en bot, hon heter Anna, Anna heter hon. Och hon kan banna, banna det så hårt. Hon röjer upp i våran kanal. Jag vill berätta för dig att jag känner en bot.
Dobra, pora zobaczyć, jak to idzie na benzynie. O ja pierdolę, trzysta na godzinę Fiatem Punto, toż to majstersztyk.
I våran kanal. Jag vill berätta för dig att jag känner en bot som alltid vaktar alla som är här.
W ogóle to, że to porusza się o własnych siłach, jest jakimś nadprzyrodzonym cudem. Ostatnio jak uczyłem się tym jeździć na prawo jazdy, koło odpadło pięć razy, łącznie z zapasowym. Podszedłem do egzaminu na prawo jazdy, przyjechałem sobie Fiatem Punto, egzaminator pierdolił mnie już na łuku, uznałem, że to pierdolę, wsiadłem w samochód i pojechałem do domu. Od tej pory nigdy nie tknąłem się prawa jazdy, ale po co, nie ma wpływu na pracę silnika.
Ready for take off.
No i jesteśmy pod Tesco, pora zrobić małe zakupy. No gdzie to masełko, masełko, chodź tu do mnie. Nie ma masełka, o może ten gościu coś wie. Siema, wiesz może gdzie jest masło z promocji taniej o sześć groszy na tonie?
Nie ma. Już wykupili.
Co kurwa?
No chłopie, taka promocja to się wszyscy na nią rzucają. Co się dziwisz?
Dobra, spytam się kasjera. Dzień dobry panie kasjerze, czy serio nie ma już masła?
Jest.
O kurwa, mamma mia, to dawaj to masło.
Jest, ale promocja się skończyła, teraz jest dwieście marek estońskich drożej niż normalnie i musisz dopłacać, żeby móc wyjść ze sklepu.
No chyba was pojebało, spierdalam stąd.
Wyjście ze sklepu kosztuje pięćset złotych.
Twoja stara przeszła Need for Speeda na pieszo, spróbuj mnie złapać, hehe.
A pierdolę, za mało mi płacą, nie gonię tego szczyla.
Haha, spierdoliłem temu staremu grubasowi. Może to i lepiej z tym masłem i tak by się nie zmieściło do tego, ale jak już jesteśmy Fiatem Punto ze seryjnym bodykitem, to pora pokazać pewną ciekawostkę. Otóż okazuje się, że światła wstecznego w seryjnym bodykicie mają pewien błąd. Jak widzicie, światło wstecznego w tym samochodzie jest tylko jedno, a jak wrzucimy wsteczny, to zapalają się dwa. Całkiem ciekawe. O, Punto zatankowane do pełna. Nie można zmarnować takiej okazji i pora go wytestować w prawdziwej akcji.
No nareszcie koniec pracy, ale dzisiaj dużo klientów było. A co tam się dzieje?
Dobra, jakby co to nic nie widziałem.
Ojciec, wróciłem, nie było masła w promocji, promocja się skończyła, ludzie się na nią rzucili.
Jak to nie było? Ja nie po to odkładałem moje ciężko zarobione pieniądze, żeby odpuścić sobie masełko.
No mówię, że nie było, jak chcesz to przyjedź i sam się przekonaj.
No dobra, wierzę ci na słowo. Możesz już iść i pokazywać dalej te ciekawostki.
Tak więc po tej małej przygodzie przechodzimy sobie do kolejnej ciekawostki. Będzie ona dotyczyła Mercedesa S L pięćset. Mercedes S L pięćset ma pewną ciekawą rzecz dotyczącą skrzyni biegów. Otóż skrzynia biegów w tym samochodzie ma siedem przełożeń. Natomiast jak przejdziemy sobie do ulepszania tego samochodu, to w opisie pakietu wyścigowego skrzyni biegów mamy napisane, że jest ona sześciobiegowa. Czyżby po zastosowaniu pakietu wyścigowego w skrzyni ucieknie jeden bieg? Sprawdźmy to. Przygotowałem więc sobie trzy Mercedesy S L pięćset. Dla ułatwienia zadania sobie i wam, Mercedes biały będzie miał seryjną przekładnię, Mercedes pomarańczowy będzie miał przekładnię wyścigową, a żółty będzie miał pakiet platynowy, żeby nie wprowadzać niepotrzebnego zamieszania. W samochodzie nie montowałem junkmanów. Tak więc przechodzimy sobie do wyścigu i wytestowania, ile przełożeń mają nasze samochody. Seryjna przekładnia, jak można było się spodziewać, jest siedmiobiegowa, a pakiet wyścigowy, mimo że miał napisane, że jest sześciobiegowy, to ostatecznie mimo wszystko jest siedmiobiegowy. Przekładnia platynowa, jak można było się spodziewać, również jest siedmiobiegowa, więc napis, że skrzynia jest sześciobiegowa, jest zwykłym błędem w tłumaczeniu. Ale czy na pewno jest to błąd w tłumaczeniu? Dla testu więc odpaliłem wersję na PlayStation dwa, ale w języku angielskim. I co się okazuje? W angielskiej wersji językowej nie ma wspomniane nic o tym, że skrzynia jest sześciobiegowa. Jest napisane, że skrzynia jest po prostu wyścigowa. Tak więc błąd jest faktycznie w tłumaczeniu gry na język polski. Myślę, że jest to bardzo fajna ciekawostka, a my tymczasem przejdźmy do kolejnej ciekawostki. Część z Was może kojarzy pewną ciekawą cechę Forda G T. Otóż jest to samochód, który może osiągnąć prędkość ponad czterysta kilometrów na godzinę. W jaki sposób? Otóż ponownie przejdziemy sobie do skrzyni biegów. Jak się okazuje, w tym samochodzie seryjna skrzynia biegów posiada wyższe przełożenia niż skrzynia platynowa. Dzięki temu samochód z seryjną skrzynią jest szybszy. Ale jak się okazuje, Ford G T nie jest jedynym samochodem, który posiada taką cechę. Jest nim również Dodge Viper, który również w seryjnym przełożeniu posiada wyższą prędkość maksymalną niż skrzynia platynowa. Aby wam to pokazać, przeprowadzimy sobie następujące testy. Pierwszy test to test prędkości maksymalnej.
Będzie polegał on na tym, aby pokazać, jaką prędkość maksymalną ma dana skrzynia biegów. Test będzie wyglądał tak, że w trainerze Zoliki uruchomię opcję nieskończonego nitra i będę jechał do momentu, aż ostatni bieg nie dojdzie do odciny. Wszystko testuję na skrzyni manualnej, a w modyfikacji Extra Options mam wyłączoną opcję Rev Limitera. Drugi test to test przyspieszenia. Będę testował przyspieszenie od zera do dwustu kilometrów na godzinę, aby zobaczyć, czy będą jakieś różnice w przyspieszeniu między przełożeniami. Test ten będę wykonywał bez nitra i na automatycznej skrzyni biegów, aby uniknąć błędów przy zmianie biegów. Wszystkie testy wykonywane są bez junkmanów. I ostatnia rzecz. Testy, które wykonam, nie będą wykonywane na standardowej mapie w Need for Speed Most Wanted. Skorzystam sobie z modyfikacji Most Wanted Map Loader i załaduję do niej mapę z G T A San Andreas. I pewnie się spytacie, po co? Otóż mapa z San Andreas zawiera więcej fajnych prostych dróg, dzięki czemu testy przyspieszenia i prędkości maksymalnych będzie wykonywało mi się znacznie łatwiej. Nie będzie to oczywiście miało wpływu na statystyki samochodów, jedyne co się zmienia to po prostu mapa. Jeśli jesteście zainteresowani przetestowaniem takiej mapy u siebie w grze, link do obu modyfikacji macie w opisie. Warto tutaj jeszcze wspomnieć, iż modyfikacja jest kompletnie niezoptymalizowana i nawet na mocnym komputerze możecie uświadczyć tutaj potężne spadki wydajności. Na początku zaczniemy test prędkości maksymalnej w Fordzie G T z platynową skrzynią biegów. Prędkość maksymalna to trzysta osiemdziesiąt dziewięć kilometrów na godzinę. Nie jest źle, ale teraz pora na seryjną skrzynię biegów. Skrzynia seryjna ma prędkość maksymalną czterysta dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę. Wynik może robić wrażenie i jest on spokojnie do uzyskania na standardowej mapie z Most Wanteda podczas zwykłych wyścigów. Ale teraz przetestujemy sobie Dodge'a Vipera. Najpierw oczywiście skrzynia platynowa. Prędkość platynowej skrzyni biegów w Viperze to trzysta osiemdziesiąt osiem kilometrów na godzinę, jeden kilometr mniej niż w przypadku platynowej skrzyni w Fordzie G T, ale teraz pora na seryjną skrzynię. I tutaj już musiałem wyjechać poza mapę, bo to co właśnie zobaczycie może was zszokować.
Nie regulujcie odbiorników, to naprawdę pięćset osiem kilometrów na godzinę. To wynik robiący wrażenie, ale zanim zaczniecie się cieszyć i kupować Dodge'a Vipera tylko z tego powodu, to od razu powiem, że wynik ten jest nie do uzyskania w normalnych warunkach. Auto przy około czterystu dwudziestu do czterystu trzydziestu na godzinę już przestaje przyspieszać, a wyższe prędkości są możliwe do uzyskania tylko przy pomocy nitra, które nie jest nieskończone, więc mimo że faktycznie prędkość maksymalna tego samochodu to pięćset osiem kilometrów na godzinę, w rzeczywistości jednak nie ma szans, że takową prędkość uzyskacie. Niemniej fakt, że seryjne przełożenie ma aż pięćset osiem kilometrów na godzinę robi naprawdę spore wrażenie. A teraz pora na testy przyspieszenia. Na start leci Ford G T z platynową przekładnią. Czas do dwustu na godzinę Forda G T z platynową przekładnią wynosi siedem sekund i sześćdziesiąt sześć tysięcznych. Pora na test wariantu z seryjną skrzynią biegów.
Że... Kurwa, co?
Tak właśnie jest, wasze oczy się nie przewidziały. Ford G T na seryjnej skrzyni nie dość, że ma wyższą prędkość maksymalną, to w dodatku ma jeszcze lepsze przyspieszenie. Przyznam się szczerze, że zszokowałem się, jak to zobaczyłem. Mimo zrobienia testu ponownie, nadal wychodziły bardzo podobne wyniki. Jednoznacznie można więc stwierdzić, że platynowa skrzynia biegów do Forda G T to największy skam roku dwa tysiące piątego, ale do przetestowania pozostał nam jeszcze Dodge Viper. sześć sekund i osiemset pięćdziesiąt setnych. Wynik nieco lepszy od Forda G T z platynową skrzynią. A teraz test przyspieszenia na skrzyni seryjnej. Różnica w przyspieszeniu to zaledwie sto tysięcznych. Tutaj przynajmniej na korzyść skrzyni platynowej, chociaż warto powiedzieć, że szósty bieg w seryjnej skrzyni jest znacznie dłuższy niż w platynowej. Istnieje więc szansa, że na szóstym biegu delikatnie lepiej będzie rozpędzać się skrzynia platynowa. Niemniej ja i tak osobiście jeżdżąc Viperem zostałbym przy skrzyni seryjnej, bo można rozwinąć większe prędkości maksymalne, a różnica w przyspieszeniu jest marginalna. Ostatnia ciekawostka, jaką wam dziś pokażę, będzie jedną z tych mniejszych. Będzie ona dotyczyła tunelu, który znajduje się w Rosewood. Chodzi o to, że tak jakby góra tego tunelu nie posiada kompletnie detekcji kolizji, przez co mogą przez nią przenikać obiekty. W jaki najprostszy sposób to sprawdzić? Otóż będziemy potrzebowali ofiary w postaci kierowcy ciężarówki, która przewozi drewno. Przy pomocy trainera uderzymy w kawałek kłody drewna w taki sposób, aby ta poleciała do góry, przenikając przez górę tunelu w Tak więc bierzmy się za szukanie naszej ofiary. O ty kurwa zakało narodu, specjalnie stoisz tutaj, abym tobie nic nie zrobił. Masz pecha, że to nie moja fura, tylko starego i właśnie obskakujesz w pierdol. Ała, ale się wyjebałem. Dobra, to nie był najlepszy pomysł i trzeba znaleźć kogoś innego. No i mamy naszą ofiarę. Wystarczy wywalić kłody drewna i wspomóc się trainerem, żeby jej wystrzelić do góry. Chyba nie trzeba nic więcej dodawać. Czarno na białym widać, że góra tunelu nie posiada detekcji kolizji. I w ten oto sposób, moi kochani widzowie, kończymy pierwszy odcinek naszego ukochanego programu. Mam nadzieję, że mój stary już nie będzie więcej wpierdalał się do mojego programu. Tak więc dziękuję wam serdecznie za oglądanie dzisiejszego odcinka. Życzę wam miłego dnia lub wieczoru w zależności, kiedy oglądacie ten odcinek. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć.